Dobrze, włączę nagrywanie już.
Siema. Cześć.
No teraz się tak ładnie już nie będzie dźwięczało, czekaj. To już nie brzmi tak dobrze.
Niestety. No to musi być ta folia naciągnięta tak ładnie na jak w sklepie robią.
No właśnie, a teraz jak już ściągnąłem, to już jest takie troszkę faktura takiej 60-letniej pani z twarzy, powiedział.
Takie. <clears throat> Tak.
No ale co zrobisz? Dobrze, uwaga.
Ja chciałem. Tak.
Bo jak ja zaleję ten mikrofon zaraz, to będzie zajebiście.
Będziemy mieli ASMR spod wody, no.
<laughs> Uwaga, czy słychać? O Jezu, ja tak przebijam na tym mikrofonie. Dobrze, będą przestery, no to chyba zajebiście, co nie?
Poczekaj, w ogóle ja założę słuchawki może, żeby nie było raka, bo to też jest taka śmieszna rzecz akurat. Jak będziesz się słyszał tam.
Dobra, widzowie, limiter po prostu wam założę. Dobra, uwaga.
S?
O, <laughs> ale się wbiłem.
O, dobra, no, powinno być git, I guess.
A jeszcze raz.
Halo? Teraz chyba trochę mniej.
Kurwa, ale chlap. Ja pierdolę, na mikrofon leci. Dobra. Nie było tematu. <laughs>
No tak. <clears throat> To
No, tak więc tym sposobem zaczynamy czwarty odcinek wspaniałego podcastu o kurwa niczym.
wspaniale. <laughs> I odcinki są takie podcastowe po 3 minuty, żeby każdy
Wiadomo, takie idealnie, żeby się na przykład <laughs> kurwa zasnąć przy nich.
nie znudziło za szybko. <laughs> Znaczy, pewnie są tak nudne, że nie zdziwiłbym się, jakby 3 minuty wystarczyły, nie? Ale.
No to są takie podcasty typu, że jak potrzebujesz wyjść do kibla, to idealnie, nie?
<laughs>
Możesz sobie w kiblu odpalić, posiedzieć, zrobić swoje 3 minutki, cyk i wychodzisz.
I gitara, nie?
Mhm.
A powiem tak, dzisiaj trzeba zacząć od pytania, które ci już zadałem. A jest
Dobrze, ale ja zapomniałem oczywiście, więc możesz powtórzyć.
no, baza, nie? Ale to typical. I jakby ono przywołuje, kurna, nawiązuje do tego, co się uczę teraz, bo jakby dalej.
No.
Mianowicie, można byłoby znowu zapuścić milionerów, ale to trochę nie ma sensu, bo już ten żart się przejadł po jednym razie.
No, za dużo, no. Mhm.
Ciepło ze słońca na ziemię dociera dzięki.
<laughs> To jest dobre pytanie akurat.
Any ideas? Bo ja powiem tak, to jest turbo proste, ale ja się pomyliłem dwa <laughs> razy na tym.
<laughs>
<laughs> I miałem takie, no to fajnie.
Mm. Promieniowanie? Ciepło? Fale?
To stary promieniowań to masz dużo, jakie?
A, o kurwa, czekaj, to które teraz?
<laughs> No właśnie.
Poczekaj, nie, no, na logikę, poczekaj.
<laughs>
To będzie albo, nie, poczekaj, bo teraz tak, alfa to jest te cząsteczki tego helu, jakoś takie.
Ale to nawet nie, że to, nawet nie, że to, tylko masz, no,
To gamma? To nie będzie, że promień gamma, no?
to bardziej masz, że podczerwone. To jest odpowiedź poprawna.
A.
<laughs>
No, to się kurwa popisałem.
<laughs> No, nie chciałbyś wiedzieć, jakie ja odpowiedzi wcześniej udzielałem. <laughs>
Pochwal się.
Znaczy, bo ja najpierw miałem takie, no, no, ciepło na słońce, promieniowanie, no.
Mhm.
Patrzę sobie odpowiedzi, przeglądam, widzę drugą odpowiedź UV, mówię, no nie może być, no musi być to.
<laughs> No musi być.
No musi, no.
Ej, ale jakby nie patrzeć, no stary, no.
<chuckles> Dopiero
Przecież kremy są z filtrem UV, więc jakby no... Ja rozumiem, no logiczne kurwa, tak?
logiczne, nie? No właśnie. No właśnie.
No i to głupie w sumie, że ciepło idzie pod czerwonym, a opala cię UV.
Liga Legend? No trochę bez sensu. Znaczy, nie wiem.
<laughs> Witamy w najgłupszym, najbardziej niezainformowanym podcaście.
No powiem tak, jakby... Fizyka jest fajna do momentu, kiedy musisz zaprojektować trajektorię lotu bomby z mortara, okej? Jakby w każdym innym przypadku to jest turbo nudy, także...
<laughs> No to prawda akurat.
<laughs> Jakby... No nie znam się za bardzo.
Oczywiście mamy na myśli Mortal z Clash of Clans, jakby nie patrzeć.
Ale totalnie nie z gierki podobnej, tylko z zmienionymi teksturami pikselowymi. To na pewno jak coś nie.
Mm?
Robione w SFML-u? No cicho, no <laughs> jak wyobrażę.
A, <laughs> dużo.
<laughs>
Fakty akurat.
O, no nie.
No ten podcast będzie trwał, dopóki arbuza nie opierdolę. Dobra.
No to baza.
<laughs> No to jeszcze musimy 15 minut pociągnąć co najmniej.
Czy mogę coś ciekawego dzisiaj powiedzieć jeszcze? No mam to physical, trochę nudy.
No to już wiemy, to wszyscy wiedzą, to już.
To już nudy. Tak.
No jest, o kurwa sesja, egzaminy, sesja to dziwka, no wszyscy to wiemy.
No nie chcę znać. Ale w sumie nawiązując jeszcze, znalazłem bardzo fajną stronę.
Mhm. No.
Fizyka jamnika.
<laughs> No.
<laughs> Jakby
Dobra, zaczyna się nieźle.
zaczyna się nieźle, a jeszcze lepiej zaczyna się to, że tam są wszystkie zadania z mojego <laughs> zaliczenia.
Ale Boże, Jezu. Tak trzeba.
<laughs> Jest to dosyć ciekawe. A jeszcze lepsze są reklamy na tej stronie.
Ty myślisz, że to jest... No jest.
Jakby ja robię screena i ci wysyłam, bo...
Dobra.
My man, o kurwa. Co to jest za screen? Ty, ale ci wyślę screena teraz, nie?
Czekajcie, ja muszę to telewizją pokazać.
Co to jest za screen?
Wiesz co chodzi.
Dobra. Uwaga, telewizją pokazuje.
Co to jest za screen?
Kurwa, coś ty odjebał. <laughs> Co to jest za screen? Czekaj, już telewizją pokazuję screena, żeby nie było.
Weź się nie pytam.
O, kurwa, ale będzie profesjonalnie dzisiaj, widzowie.
<laughs> No turbo, nie? Już masz poprawiony, jak chcesz niżej.
No, patrzcie to. Zobaczcie to. Jo, to jest kurwa gigant, jak ci to odjebał.
<laughs> Nie pytaj.
Fizyka jamnika, ty, o kurwa. Ty, ale jaki dojebany kubek z Morawieckim.
Stary, zatrzymał rozwój, ruszył kryzys.
A czy... <laughs>
Jakie głębokie przemyślenie. <laughs>
I'm 14 and this is deep.
<laughs>
Ty, ale myślisz, że na przykład, jak imagine, że robi to twój po prostu ten, twój profesor po prostu i dorabia sobie na tym. <laughs> Że wiesz, <laughs> nie ma innej opcji, mimo.
No tak, no imagine, nie? No. A mi się turbo podoba ten papież jeszcze.
To prawda, ten papież jest dojebany.
Stary, ale weź sobie to kliknij, nie? Co się dzieje wtedy? Pudzian, papież, figurka RPG, potwory, malowany 25 mm.
<laughs> Ale baza. Pudzian, czekaj, papież Pudzian RPG? Ty, imagine, na tym kanale trzeba zrobić kampanię tego D&D trzeba zrobić i ktoś będzie Pudzianem papieżem.
No patrz to. Stary, możesz kupić razem.
<laughs>
Stary, zestaw watykański, 3 kufle, kubki, stal nierdzewna. Ale baza. <laughs>
Ale dojebany.
No, kubki typowo watykańskie. Jakbym zobaczył gdzieś, to bym wiedział, że z Watykanu, no.
<laughs> Wiadomo. Stary. Moja pierwsza myśl.
Nie da się pomylić, no.
Ja pierdolę, ja mam takie... Też tak masz, że wchodzisz tego 30 października na Halloween do klubu i masz takie, ja pierdolę, <laughs> ile biskupów.
<laughs> Ty, jest jeszcze lepiej. Stary, jaki opis? <clears throat>
Dawaj.
Nic nie robi bica jak Bogurodzica. Wysokiej jakości figurka papieża, która świetnie sprawdzi się jako przeciwnik rzeźby.
Nie mogę, czekaj, bo się to rozjebało.
<laughs> Już nie mogę. Nic nie robi bica jak Bogurodzica. Jaki to jest dobry.
Jak mało trzeba, żeby znaleźć szybko tytuł tego odcinka.
No. <laughs>
Coś pięknego.
Niesamowite to jest, no. Stary, artysta. Krzysztof Setkowicz na bazie projektu Wladimir Cameron Schwarzel, Gareth Kearney Res, Fernando Jerez, Craig Blanchett. No nieźle.
Co to teraz, kurwa, przeczytałeś?
<laughs> Nie wiem, <laughs> jakieś blu, blu, blu. Autorów, no. Tego z dzieła.
<laughs> Tyle osób pracowało nad Pudzianem papieżem?
<laughs> No, wiele pracy musieli włożyć, ewidentnie, no.
Jezus Maria.
To rzeczywiście widać, że jakaś wysoka jakość tej figurki musi być.
No.
No to jak to po całej Europie chyba te projekty latały dosłownie, oni tak, ja pierdolę.
Bo sam się zdziwiłem. Chyba tak, bo to...
Musimy zrobić papieża Pudziana.
<chuckles>
Będzie kurwa hit internetu.
Są to jakieś fajne reklamy? <chuckles> Jest jeszcze lepiej, stary.
No, dawaj.
Suszarka do włosów Proficar. I jakby powiesz, o, suszarka do włosów.
No.
Nic nienormalnego.
Mhm.
I to się mylisz. <laughs>
Czekaj. <laughs>
Stary, to strój na Halloween czy suszarka do włosów?
Co to kurwa jest?
<laughs> Co to za potwór? Jakby...
To jest zabawne, ty.
No.
Że laska założyła sedes na łeb i mówi, że suszarka.
Nie wiem. Jest to niesamowite, naprawdę.
Następnym razem jak będę żygał na imprezie, to powiem po prostu, że suszę włosy.
No baza, no. O, znalazłem coś jeszcze ciekawego, ale nie wiem, czy to jest śmieszne. Kuchnia wolnostojąca, pan Komornik, przepraszam, pan Kornik, <laughs> 220.
No robi wrażenie, trzeba przyznać.
No pan Komornik. Ale ty, imagine nazwać firmę, która robi drewniane rzeczy, pan Kornik. No to nie ma sensu.
<laughs>
<laughs> Jakby.
Trochę prawda.
Jakby, no w sensie... To trochę mija się z celem, no.
No to jest tak jakby, nie wiem, założyć kurwa jakąś firmę metalową i nazwać ją Zerdzewiejeks. <laughs>
<laughs> No dosłownie. Wow, ale dobre reklamy dzisiaj siadły, niesamowite.
O nie, miało być 10 minut podcastu, już jest 11.
O. No nie, co my teraz zrobimy? Musimy dobić to.
Nie, to za dużo już.
Trzeba będzie wyciąć.
Nikt tego nie obejrzy.
<laughs> Zróbmy dzisiaj taki dłuższy. <laughs> Zaszalejmy.
Dobra.
Czyli...
Dzisiaj 3 godziny.
<laughs>
Tak ktoś to kurwa obejrzy. To szanuję w chuj.
No, nie powiem. Będę pod wrażeniem. W ogóle, czy możemy porozmawiać o tym, jak... Nie wiem, ty korzystałeś... Na pewno kiedyś korzystałeś z Brainly, nie?
Mhm.
No, ja też. W gimnazjum, w liceum jeszcze trochę tam...
Mhm.
W liceum trochę mniej, bo to już nie było co tam szukać za bardzo, bo tam dzieci jednak bardziej szukają rzeczy.
Prawda.
Znaczy, no nieważne. W każdym razie w liceum trudniej było znaleźć tam sensowne odpowiedzi.
Mhm.
A pomijając ten fakt, zaglądałem tam trochę w swoim życiu i Jakby ja wiedziałem, że oni tam będą to przeformowywać coraz bardziej na kasę, ale jakby mnie ominął ten moment, w którym bez konta nie możesz zobaczyć odpowiedzi. Znaczy, piszą ci, że możesz, ale nie możesz, bo musisz obejrzeć reklamę i jakby to ci potem na koniec powie, że bez konta to nie bardzo.
Ale tak, to jest głupie akurat fest.
A potem jak założysz sobie to konto, to masz tylko 15 odpowiedzi i tak masz całą stronę uwaloną w reklamach.
No. <laughs>
Ale oczywiście spokojnie możesz kupić
Premium, premium konto jakieś.
Premium, Turbo, Platinum, Gold, Membership, Diament, nie wiem co tam jeszcze.
Forte Max. Myślę tak, no.
Tak, i żeby tu... A, i oczywiście możemy... Znaczy, powiem szczerze, że te ceny akurat są niezłe, w sensie one są dobre.
Bo jakie?
Bo to jest 5 zł za miesiąc, jeżeli zapłacisz za 4 miesiące, albo za 3, albo 10 za miesiąc.
No dobra, zliczam. Ja to zliczam.
A to są turbo ceny, dobra, aż się zdziwiłem. I pierwsza moja reakcja była taka, że no trochę gówniano, ale 5 zł?
No dobra. No ale to wiesz, przypomnę, że zadane.pl, w sensie wcześniejsza wersja Brainly.
A to nie było...
Co?
A, bo to się tak nazywało kiedyś?
No to było przecież zadane.pl i później zmienili na Brainly. Nie wiem, czy to ktoś kurwa kupiło, czy to jakaś taka po prostu rebranding i tyle.
A może tak.
Nie wiem, ale to kiedyś było zadane.pl.
Może rebranding. No. A faktycznie, no Brainly, no, masz rację, masz rację.
No.
Tak, a.
No i tam był, no i wiesz, i to się opierało po prostu na takim po prostu, wiesz, community, nie?
Czekaj, bardzo się, no.
A teraz dalej nie wiem, bo oni trochę, to jest tak jakby, nie wiem, no założyć grupkę na Facebooku i kurwa taką właśnie, że inni, że wszyscy sobie pomagają, ale ty dostajesz hajs za dostęp. No giga dziwne.
Znaczy, no jest to pomysł dziwny. Z drugiej strony, no jest jakiś pomysł na biznes, w sensie, że im się to zwraca, no takie ceny to są okej ceny.
Znaczy, no jest to pomysł na biznes, ale giga dziwny, no bo to jest takie, wiesz, bo to jakby ty tak naprawdę nic tam nie wnosisz.
No to prawda. What the stary. Czekaj, bo czytałem sobie opis, bo trochę mi rozbawiła pierwsza linijka i dowiedziałem się czegoś bardzo ciekawego, Brainly na Wikipedii.
No.
Jakby Brainly to firma z siedzibą w Krakowie, Polska, z siedzibą główną w Nowym Jorku. <laughs>
<laughs>
Można się zdecydować, jakby w jednym zdaniu nie trzeba dwóch opcji do wyboru podawać, ale okej, no.
Typowa polska firma, tak? No okej, to dużo wyjaśnia.
Nie wnikam, no typowe, tak.
No.
Jest to forum do zadawania pytań domowych, bla, bla, bla. Najciekawsze.
No.
Według danych z listopada 2020 roku, czyli trochę już dawno, ale jakby takie dane mamy, Brainly miał 350 milionów użytkowników miesięcznie.
Mhm. Tak. No.
Co?
Sporo w chuj.
Strasznie. Ja myślałem, że to jest lokalna spółka i że to nie działa nigdzie indziej.
Mhm.
Jakimś cudem okazuje się, że Brainly to działa gdzieś.
Ale no poczekaj, no to jest jakieś Brainly na przykład takie, że...
Właśnie nie wiem, angielskie?
What the fuck?
No właśnie. Jest! Yo! Man, that's crazy! Bo ja myślałem, że to jest tylko polskie takie, wiesz, o co chodzi, nie?
Znaczy, też myślałem. Bo czy wiesz, czyli jednak to nie był rebranding, tylko to było przejęcie, czyli po prostu Brainly po prostu przejęło zadane.pl, bo wątpię, że kurwa nagle zadane.pl się rozrosło do tego, chyba że, ale czekaj, bo to jest polska firma Steel.
No właśnie, czekaj.
Może?
Sprawdźmy to, czekaj, czekaj, ja to jestem ciekawy. No albo to jest.
Najbardziej doinformowany podcast, kurwa.
No, turbo, ale w ogóle, jaki to jest powalony, czekaj, bo to jest podmiot zależny Bask.
Robimy śledztwo dziennikarskie.
Type of business, private, no dobra. Founded, area served 35 krajów. Created by Michał Borkowski, Tomasz Kraus, Łukasz Haluch.
Ej, bez kitu, może Polacy to zrobili, kurwa, to jest może polska firma.
I People, Michał Borkowski, CEO, dalej. Yo, man.
Ej, dobra, okej, no to...
That's crazy. Actually nie wiedziałem, że mamy tak dobrą rzecz.
Okej. Okej, czyli tak naprawdę to jakby... Okej, no to trzeba, kurwa, naprawdę, chciałbym tym panom uścisnąć, kurwa, rękę, bo nigdy, kurwa, nie widziałem, żeby ktoś zrobił tak chujowy biznes.
Czekaj. Tak. Ja też, pogratulować. Z całego serca. <laughs> I to działało.
I to działało i tak to wyskalował.
Tak, to niesamowite.
Naprawdę, niesamowity. Pomysł na biznes, w którym ty, kurwa, nic nie robisz, tylko jakby ludzie piszą i sobie pomagają, a ty po prostu siedzisz i masz takie, dobrze, chcesz pomagać i chcesz być, żeby ci pomogli, daj 5 złotych. To jest zajebisty <laughs> biznesu. Bo jakby, wiesz jakby, co może być konkurencją na przykład dla tej strony? Każda kurwa losowa grupka na Facebooku, na której rozwiązują zadania domowe, a takich grupek jest w pizdu i ciut, ciut jeszcze.
No to prawda.
No, więc jakby to, że to w ogóle działa i że to istnieje i tak macie aż tak dobrze, to jest niesamowite dla mnie. Więc naprawdę chciałbym pogratulować tym panom.
Nie no, ja powiem tak, dla mnie jest to powalone, natomiast kurde, to jest trochę powalone, co tu się dzieje? Czekaj, bo ja próbuję przeczytać, co tu tą Wikipedię, ale tak myślałem, że rozumiem angielski, a okazuje się, że znaczy nie wiem, no mam zdanie po zdaniu, które nie są ze sobą w ogóle połączone i trochę mam downa.
Mhm. <laughs> No nie tym razem. Może pan Michał Borkowski pisał, tylko ten CEO. <laughs> Nie no, nie obrażam. Szanuję, szanuję, fajne zadane.pl.
Znaczy, nie no, nie, jakby No tak, in general.
Ej, Imagine,
No.
że ten CEO, jak on miał na imię?
CEO to jest Michał Borkowski.
A, czy dobrze pamiętam, dobrze.
Tak.
Imagine, że Michał Borkowski miał zrobić wpis na Wikipedii, <laughs> ale nie wiedział jak i kurwa robi pytanie na Brainly. <laughs> Jako praca domowa napisz stronę na Wikipedii dla Brainly. Jebanie skopiował.
Hmm.
Tak mogło być.
Ej, no kurna, to jest powalone.
No to nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że Brainly to jest polskie. I że tak dobrze się ma. Teraz, kurwa, widzowie, macie takie ASMR, oho.
Okej, czekaj, ale czekaj, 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 bo to jest jedna ciekawostka.
No.
Znaczy inaczej, bo to nie miałoby sensu trochę, ale... Czekaj.
No dobra, powiedz, w którym momencie tej piramidy stoi ten bogaty szejk?
A jaka jest różnica między Brainly... No właśnie, zastanawiam się, jaka jest różnica między Brainly.pl a Brainly.com?
A jest różnica?
No właśnie.
No PL to jest polska wersja chyba, nie?
No niby tak. I niby Brainly, spółka z o.o., państwo polskie i tak dalej.
No.
Polskie, jakby w sensie, bo bardzo dużo kapitałów różnych w to
Ale? Mhm.
inwestowało. Kulczyk w to inwestował, znaczy tak Kulczyk Investments, no to tak bardziej w ten sposób może wypadać określenie.
No rozumiem, o co chodzi, no.
Ale też jakieś powalone firmy inne. Ej, to jest naprawdę turbo ciekawe. Nie wiedziałem. No nie wiem. Dobra. Jest to niezłe. Ale... Muszę to zobaczyć. Może kiedyś jak sobie przypomnę, to tam jakiś update w jakimś odcinku, czy to zobaczyłem.
Bez kitu.
Bo nie wiem, w sensie no dużo rzeczy to jest. Ale fajne.
No to prawda.
Dobra. Tak już skończyliśmy z Brainly.
No, to...
<clears throat> To może skończmy też ze swoim...
Dokładnie tak! I to jest koniec tego odcinka.
<laughs>
<laughs> Jeżeli nie skończymy ze swoim życiem, to zobaczycie następny odcinek.
Ja nie wiem, czy YouTube to puści tako.
Oczywiście w GTA RP. No i dzięki.
<laughs> No i basta.
<laughs> Do zobaczenia, no.
Dobra.
Trzymajcie się, cześć, bo gonimy po arbuzie.